Ci, którzy są wystarczająco szaleni, by myśleć, że są w stanie zmienić świat, są tymi, którzy go zmieniają. Nie zależy mi na tym, by zostać najbogatszym człowiekiem na cmentarzu. Pójść spać, mogąc powiedzieć, że zrobiło się coś cudownego, to jest dla mnie ważne. Twój czas jest ograniczony, więc nie marnuj go, żyjąc cudzym życiem. Nie wpadaj w pułapkę dogmatów, żyjąc poglądami innych ludzi. Nie pozwól, żeby hałas cudzych opinii zagłuszył twój własny wewnętrzny głos. I najważniejsze, miej odwagę kierować się sercem i intuicją. Nie da się połączyć kropek, patrząc w przód. Można łączyć kropki, tylko patrząc wstecz. Dlatego musisz zaufać, że kropki w jakiś sposób połączą się w przyszłości. Przez ostatnie 33 lata każdego poranka patrzyłem w lustro i pytałem się siebie samego, gdyby dzisiaj był ostatni dzień mojego życia, czy chciałbym robić to, co dzisiaj mam zamiar zrobić? I kiedy odpowiedź brzmiała nie przez zbyt wiele dni z rzędu, wiedziałem, że muszę coś zmienić. Twoja praca wypełni dużą część twojego życia i jedyny sposób na to, aby być prawdziwie spełnionym, to robić to, w co wierzysz, że jest świetną robotą. A jedyny sposób na robienie świetnej roboty to kochanie tego, co robisz. Jeśli jeszcze tego nie znalazłeś, szukaj dalej. Nie poddawaj się. Ludzie myślą, że koncentracja polega na mówieniu tak rzeczy, na której chcesz się skoncentrować. Ale tu zupełnie nie o to chodzi. Koncentracja polega na mówieniu nie setkom innych dobrych pomysłów, które masz. Musisz wybierać ostrożnie. Jestem przekonany, że tym, co dzieli większość przedsiębiorców, którzy odnieśli sukces, od tych, którym się to nie udało, jest wytrwałość.
Pamięć o tym, że wkrótce umrę, stanowi dla mnie najważniejszą pomoc przy dokonywaniu poważnych życiowych wyborów. Ponieważ prawie wszystko, oczekiwania otoczenia, cała duma i cały strach przed wstydem lub porażką, wszystkie te rzeczy bledną w obliczu śmierci, pozostawiając tylko to, co jest naprawdę ważne. Pamięć o tym, że umrzesz, to najlepszy znany mi sposób na uniknięcie pułapki myślenia, że masz cokolwiek do stracenia. Jesteś już całkiem nagi. Nie ma zatem żadnego powodu, by nie podążać za głosem serca. Wielkie rzeczy w biznesie nigdy nie są dziełem jednego człowieka, są dziełem zespołu. Rzeczy nie muszą zmieniać świata, aby być ważnymi. Prostota to szczyt wyrafinowania. Nie robi się planów dalej niż na rok, a to źle. Trzeba się zmusić do planowania, jakby miało się przed sobą jeszcze wiele lat życia. Wystarczy ciężko pracować, być odpornym na stres i wierzyć, że jest się Bogiem na ziemi. Myślę, że większość ludzi twórczych chce wyrazić wdzięczność za to, że może wykorzystać pracę tych, którzy byli przed nami. Nie wynalazłem języka ani matematyki, z których korzystałem. Wytwarzałem bardzo niewiele z rzeczy, które jem i w ogóle żadnych ubrań. Wszystko, co robię, opiera się na pracy innych przedstawicieli naszego gatunku, na których barkach stoimy. Wielu z nas chce się temu gatunkowi odwdzięczyć i dodać coś do wspólnej puli. Innowacja rozróżnia lidera od naśladowcy. Jeśli chcesz iść szybko, idź sam. Ale jeśli chcesz iść daleko, idź razem. Design to zabawne słowo. Pewni ludzie myślą, że oznacza ono wygląd. Jednak jeżeli spojrzysz głębiej, to naprawdę chodzi o to, jak to działa. Bądź miarą jakości. Pewni ludzie nie są przyzwyczajeni do środowiska, gdzie wymagana jest doskonałość.
Każdy rok w Apple był pełen problemów i sukcesów, nauki tak wielu doświadczeń w ciągu roku, ile nabywa się w ciągu całego życia. Było to więc 10 żywotów. Traktuj swoje jedzenie jak lekarstwo. W przeciwnym wypadku lekarstwo będzie twoim jedzeniem. Nie wychowuj swoich dzieci, aby były bogate. Naucz je, aby były szczęśliwe. Kiedy dorosną, będą znać wartość rzeczy, a nie ich cenę. Kto cię kocha, nigdy cię nie opuści, nawet jeśli ma 100 powodów, by się poddać. Zawsze znajdzie jeden powód, aby zostać. Starzy ludzie siadają i pytają, co to jest, a młodzi pytają, co mogę zrobić, korzystając z tego. Ci, którzy wiedzą, o czym mówią, nie potrzebują PowerPointa. Picasso mawiał, że dobrzy artyści naśladują, a wielcy artyści kradną. Nie powinno się zakładać firmy z myślą o zarobku. Celem powinno być robienie czegoś, w co się wierzy i stworzenie firmy, która przetrwa. Zaniedbanie jest formą maltretowania. Zawsze będę pamiętał Apple tak jak każdy mężczyzna pamięta pierwszą kobietę, w której się zakochał. Nauczyłem go, że jeśli się zachowujesz, jakbyś potrafił coś zrobić, to wtedy to się uda. Udawaj, że masz wszystko pod kontrolą, a ludzie uwierzą, że tak jest. Niektórzy mówią, dajmy klientowi to, czego chce. Ale to nie jest moje podejście. Naszym zadaniem jest ustalić, czego klient będzie chciał, zanim tego zapragnie. To chyba Henry Ford powiedział, gdybym pytał klientów, czego chcą, powiedzieliby, że szybszego konia. Ludzie nie wiedzą, czego chcą, dopóki im tego nie pokażę. Dlatego właśnie nigdy nie opieram się na badaniach rynku. Naszym zadaniem jest odczytać to, co nie zostało jeszcze zapisane. Należy jechać tam, gdzie krążek zmierza, a nie tam, gdzie znajduje się w danym momencie.
Za tych, co szaleni, za odmieńców, buntowników, awanturników, niedopasowanych, za tych, co patrzą na świat inaczej. Oni nie lubią zasad, nie szanują status quo. Można ich cytować, można się z nimi nie zgadzać, można ich wysławiać, można ich zniesławiać, ale jednego nie można zrobić. Nie można ich ignorować, bo to oni zmieniają świat, popychają ludzkość do przodu. I choć niektórzy mogą widzieć w nich szaleńców, my dostrzegamy w nich geniusz. Ponieważ to ludzie wystarczająco szaleni, by sądzić, że mogą zmienić świat, są tymi, którzy go zmieniają. W tej chwili, leżąc na łóżku chory i pamiętając całe życie, zdaję sobie sprawę, że całe moje uznanie i bogactwo, które posiadam, jest bez znaczenia w obliczu zbliżającej się śmierci. Możesz wynająć kogoś, kto będzie dla ciebie prowadził samochód, zarabiał dla ciebie, ale nie możesz wynająć kogoś, kto poniesie za ciebie chorobę. Z wiekiem jesteśmy mądrzejsi i powoli zdajemy sobie sprawę, że zegarek o wartości $30 lub $300 oba pokazują ten sam czas. Niezależnie od tego, czy prowadzimy samochód o wartości 150 tysięcy dolarów, czy samochód o wartości 2000 dolarów, droga i odległość są takie same. Dotrzemy do tego samego miejsca docelowego. Jeśli pijemy wino o wartości $300 lub wino o wartości $10, i tak je wypijemy. Kiedy miałem 23 lata, byłem wart ponad $1 milion. Ponad 10 milionów dolarów, gdy miałem 24 lata, a kiedy miałem 25 lat, było to już ponad 100 milionów dolarów. Ale to się nie liczyło, ponieważ nigdy nie robiłem tego dla pieniędzy. Moje ulubione rzeczy w życiu nie kosztują żadnych pieniędzy. To naprawdę oczywiste, że najcenniejszym zasobem, jaki wszyscy mamy, jest czas.
Jesteśmy tutaj, aby przyczynić się do zmiany tego świata. W przeciwnym razie, po co tu jesteśmy? Prostota może być trudniejsza od komplikacji. Trzeba się ciężko napracować nad wydobyciem czystej myśli, która pozwala na prostotę. Ale warto, bo kiedy już się to ma, można przenosić góry. Potrzeba pasji i zaangażowania, żeby naprawdę dogłębnie coś zrozumieć, przerzuć, a nie tylko szybko przełknąć. Większość ludzi nie poświęca na to czasu. Czasami życie uderzy cię cegłą w głowę. Nie trać wiary. Jestem przekonany, że jedyną rzeczą, która dawała mi siłę, by iść ciągle naprzód, było to, że kocham to, co robię. Pozostań głodny, pozostań głupi. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie. Który cytat podobał Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu.